I dzień dobry, dzień dobry, jest poniedziałek, dziewiątego maja. Lecimy do Polski na jeden dzień. Ja siedzę tu, a Agnieszka siedzi tam. Dlatego, że ma wielką torbę i się nie mieści jej tutaj do tego luku bagażowego, a do dużego dawać nie chcę, bo ma tam delikatne precozja, które wiezie na prezenty, więc na razie tak. Zobaczymy, jeśli nie będzie dużo ludzi, no to uda nam się to, że jej torba będzie podróżować oddzielnie tutaj na tym miejscu, a jak nie, no to, to nie. A my z Agnieszką już w Dublinie, ale ciągle w autobusie, za chwilę dojedziemy do lotniska. Tak a propos, przystanek jest przy konsulacie Rzeczpospolitej Polskiej. A my już jesteśmy na lotnisku w Dublinie. Agnieszka obładowana rzeczami. Idziemy do naszej bramki.
Prezentami.
Prezentami, tak jest. My z Agnieszką już w samolocie, maseczki dalej obowiązkowe. Za chwilę lecimy.
Nie trzeba.
No i taka sytuacja, już wylądowaliśmy, jesteśmy w Krakowie, jedziemy autobusem, bo próbowaliśmy zamówić Bolta, nic nie ma. Yy, inne taksówki też oczekiwanie dwadzieścia minut, a z lotniska nie biorę dla zasady. Kiedyś brałem, raz się naciąłem, wystarczy. No we Wrocławiu się naciąłem, ale w Krakowie też nie ufam, więc jedziemy autobusem i kupiliśmy sobie nawet bilety dwa, chociaż mam aplikację.
Ale tak swoją drogą, ciekawostka, bo sami w autobusie jesteśmy.
Bo jest za dwadzieścia pierwsza.
My podjechaliśmy sobie autobusem kawałek, w miarę do cywilizacji, dalej już taksóweczką do domu. I dzień dobry, dzień dobry, ja właśnie idę do naszego osiedlowego sklepiku. A tutaj widać, że irlandzki ser jest nawet w małym osiedlowym sklepiku. A my właśnie w drodze na osiedle Nowy Prokocim, żeby załatwić kilka spraw. Miałem osiedle na Kozłówce, jest bardzo ciepło. Nawet można by rzec lekki szok termiczny po przyjeździe z Irlandii. I tutaj w swoim samochodziku Agnieszka, dzielny kierowca. Nie niedzielny, tylko dzielny. I ja równie dzielny pasażer, że jej towarzyszę. I Agnieszka jest wyśmienitym kierowcą, jak mało kto. Kierowała w ilu krajach?
Nie.
W pięciu, sześciu, siedmiu krajach jeździłaś?
Tak.
Po różnych stronach?
Wczoraj, wczoraj po lewej stronie, dzisiaj po prawej.
<laughs> Po prawej, tak jest, tak jest. A ja zawsze jej wiernie towarzyszę, także warto mieć takiego towarzysza jak ja, prawda?
Tak, oczywiście.
No.
Najlepszy przewodnik.
Tak jest. A my teraz jesteśmy u Angeliki. Łukasza jeszcze nie ma, to jest Agnieszka. Angelika, mama Agnieszki.
Angelika odebrała suweniry i to, co na poprzednim filmiku mówiłem, że to dla Angeliki, to właśnie odebrała. Potwierdzasz odbiór, tak?
Potwierdzam.
Potwierdzam. Dobrze. Wchodzimy. A my właśnie wracamy od Angeliki i Łukasza i znowu jesteśmy na osiedlu na Kozłówce. Tym razem z drugiej strony, tu jest ten kościół charakterystyczny. A tam już są bloki, każde wolne miejsce zabudowane praktycznie, jak to w Krakowie. A później będzie...
I brak miejsc parkingowych.
Tak, najgorszy problem właśnie brak miejsc parkingowych. Blok na bloku, ale parkingów nie przybywa. Agnieszka poszła na chwilę do sklepu, a ja tutaj raczę się lodem kora, gdyż jest bardzo gorąco. A my właśnie wracamy z naszego kursu. Za chwilę będziemy w domu. Zielone, ruszamy.
Z piskiem opon.
I tu właśnie już przyszli nasi goście. Jest oczywiście Agnieszka, która jest gos- gospodynią. Michał, Łukasz. Łukasza już znacie. Często występuje ostatnio w moich filmach.
Mnie nie znają?
No i po prostu jemy. A Michał tutaj pije japońską orężadę. Taki burży.
No, takie sprawy.
Takie sprawy. Pa, pa.
Pa, pa.
Dzień dobry, dzień dobry. W środowy poranek. Wylatujemy dzisiaj. Lodówka już otwarta, się rozmraża, więc jeszcze trzeba posprzątać. Idziemy na lotnisko. To jest właśnie lotnisko.
Właśnie nas, właśnie nasz brat odwiózł z nowym samochodem.
Tam gdzieś już odjechał.
Taką furę ma, że po, po, powodzi się, ja nie mam takiej.
Powodzi się w Polsce, nie? My w Irlandii ani w Polsce nie mamy takich fur jak mój szwagier, proszę.
No właśnie, tak.
Czas wracać chyba. I my już czekamy przed samolotem. Jak widać, jeszcze nie można wchodzić. Jak to mawiał klasyk, widać ląd.
Jest!
Tak to jeszcze nie było. Agnieszko?
Lecimy, lecimy z powrotem. Nie wylądowaliśmy.
Pierwszy raz taka sytuacja, wznosimy się z powrotem.
Jak to mówi Agnieszka, mamy bezpłatny lot nad Dublinem, czy tam okolicami, no ale prawdopodobnie nie zdążymy na autobus przez to wszystko, bo lot już jest opóźniony, a tu nieoczekiwanie powtórne lądowanie będzie, no a zobaczymy. No to jakie mamy piękne zjawisko atmosferyczne, tęcze, tylko jakoś tak odwrotnie. Cały czas lecimy oczywiście. I tu takie tęcze. Jak Agnieszko oceniasz, jako jedna z ekspertek lotniczych tutaj teraz w tym samolocie, bo połowa samolotu na pewno
Nie wiem, dlaczego nie.
już wie, jakie były przyczyny nieudanego lądowania.
Już byliśmy na ziemi i znowu wlecieliśmy do góry. Nie wiem. Trudno powiedzieć.
To już tylko jedna tęcza i obniżamy się znowu.
Teraz się modlimy.
Mam nadzieję, że to nie ostatni filmik. I znowu słowa klasyka, widać ląd. I uwaga, podchodzimy ponownie.
Ale teraz już się uda. Teraz już będzie łagodnie. Teraz poprawa trzeba.
Udało się. Wylądowaliśmy, Agnieszka. Pilot dostał brawa. Jesteśmy. Co? Szybko biegniemy na autobus. Jest mała szansa, że zdążymy, ale niewielka. Ledwo zdążyliśmy, ale zdążyliśmy. Znowu ten sam numer robimy z torbą, może się uda. Czyli będziemy siedzieć razem, ale Agnieszki torba się nie mieści tutaj. I my właśnie z tym autobusem przyjechaliśmy do Cork, jak widać. I jedziemy do domu.